Cześć, z tej strony Piotrek. Dziś trochę nietypowo, bo zazwyczaj wychodzę w ciągu dnia po podejście, po podjeździe i tam się z Wami witam. Dziś trochę inaczej, ale to z uwagi na to, że tutaj mamy cel. Z okazji przekroczenia 1000 subskrypcji obiecałem, że otworzę tą skrzynię, więc przygotowuję teren do otwarcia. Materiał nagrywam, szczerze mówiąc, świeżo po, no świeżo, jakieś pół godzinki, może trochę dłużej po materiale do odcinka 6. Z uwagi na to, że w tygodniu może mnie nie być i na przyszły tydzień nie byłoby materiału, a chciałbym nagrać coś, nie żeby było cokolwiek, ale chciałem Wam podziękować za te 1000 subskrypcji, więc w takiej formie mogę. Pierwsza skrzynia się fajnie przyjęła, spodobało się. No, zawsze jakieś odkrywanie historii.
Jest piątek wieczorem, a ja siadam do montażu niedzielnego odcinka. Miał być to odcinek jubileuszowy z okazji 1000 subskrybentów na kanale. W momencie, gdy nagrywałem materiał, który za chwilkę zostanie wyemitowany, było Was około 900 subskrybentów. Nie brałem pod uwagę, że w ciągu niecałego tygodnia, bo w tym momencie jest piątek, brakuje do pełnego tygodnia 2 dni, że w ciągu niecałego tygodnia ilość subskrybentów zwiększy się czterokrotnie. W tej chwili, w tym momencie, gdy nagrywam ten komentarz, jest Was dokładnie 3800 osób. Rośnie to mega szybko. Jest mi bardzo miło. Nie spodziewałem się aż tak dużego zainteresowania grzebaniem w jakichś tam starociach. Dla mnie to ważne, ale nie przypuszczałem, że będzie to ważne dla tak dużej ilości osób. Dziękuję Wam wszystkim i każdemu z osobna za to, że jesteście, za to, że Was przybywa. Mam nadzieję, że nie tylko zajmuje Wam czas, ale że zajmuje ten czas w sposób, nie wiem, no miły dla Was, że po prostu jesteście zainteresowani całym tym materiałem. Będę starał się, żeby były jeszcze ciekawsze. No, robię to, co mogę. Nagrywam przy okazji, ale coraz częściej myślę o tym, jak nagrać, jak poprawić jakość, co zrobić, żeby to nie była tylko pamiątka dla mnie, ale żeby też te tak ogromnej ilości ludzi się to po prostu podobało. Więc nie siedzę już w tym sam, w całym tym sprzątaniu i remoncie, tylko siedzę w tym z wami. Mnóstwo ludzi w komentarzach pomaga, sugeruje, przestrzega przed niektórymi rzeczami. No, jest to cenna wiedza, której ja nie posiadam. Nie można wiedzieć wszystkiego i nie można umieć wszystkiego. Będę robił to, co będę w stanie zrobić. Będę starał się jak najwięcej działać. Dziękuję wszystkim i zapraszam do obejrzenia materiału.
O północy dzieją się różne rzeczy. Tutaj ktoś grasuje po zakamarkach. Jest to mała mysz, ale są też takie osobliwe zabawki z dawnych czasów. Ta lalka śpi już od bardzo dawna. Ma prawdziwe włosy, w sensie ludzkie włosy. Jest wykonana z gliny. To nie jest jakiś plastik. Coś ją wpierdzieliło oczywiście, bo myszy lubią zjeść wszystko. Ktoś tam w komentarzach wspomniał, że to Chucky, ale to nie Chucky. Chucky byłby starsze niż Chucky. Już jestem. Wyposażyłem się w mikrofon, który ma kilka metrów przewodu. Myślałem, że nie będzie mi do niczego potrzebne aż tyle metrów, ale widzę, że na takie okazje jak najlepiej, bo jestem podpięty pod telefon, a mimo wszystko mogę chodzić w promieniu 2-3 metrów. Dobra, widzę, że wykadrowane jest fajnie. Startujemy. O. Już wcześniej wspominałem, ale skrzynia jest fajnie zdobiona. Może inaczej. Zaraz jeszcze raz wykadruję, a na razie pokażę z bliska. Wspominałem o tej skrzyni, teraz widzimy ją w lepszym świetle, w lepszym miejscu. Zwróćcie uwagę, fajne drewniane okucia, mosiężne narożniki, kłódka, dwa zamki otwarte. Tutaj są jeszcze, widać, to jest materiał jakiś, fajne, fajne zdobienia. Nie jest dziurawa, fajna. Nadużywam wyrazu fajna? Chyba tak. No ale jak jest fajna, to co mam powiedzieć. Skrzynka. Startujemy. Cały upierdzielony, kurde. Tutaj.
I znów widzicie to tak, jak ja to widzę, czyli pierwszy raz. Czas start. Ciuch. I już widzę pierwszą fajną rzecz. Znaczy tam są mieszkania pająków, no tego się można spodziewać po tylu latach w zamknięciu. Może jeszcze jakieś szczury, jak poprzednio. Stereoskop. Takie okulary 3D sprzed 150 lat. Nasi prapradziadkowie, jeżeli ktoś nie wie, co to jest stereoskop, nasi prapradziadkowie używali czegoś takiego. O właśnie. <laughs> Mamy cały zestaw razem z materiałem. Mam nadzieję, że dobrze widać. Podsunę się bliżej. Są takie podwójne fotografie wykonane z delikatnym przesunięciem i po wsadzeniu tej fotografii tutaj zakładam, że można jeszcze wyostrzyć. Trzeba tu oczywiście wsadzić oko. Dają wrażenie trójwymiarowości. No mówię, takie okulary 3D, tylko że z 1850. A ten jest konkretnie, nie jest napisane kiedy on jest, ale bardzo ładny początek wieku. Widać firmę, widać jak to działa. Znaczy nie widać jak to działa, ale każdy sobie może wygooglować. Stereoskop. Już mi się podoba. Pełno zdjęć. To też bardzo ważne, bo to nie jest tak po prostu łatwe w zdobyciu. Już jest super. Gdzie to dać? Tutaj dam. Masakra. Pójdę po worek jeszcze na tekstylia, bo to widzę, że całość do kosza. Od razu będę wrzucał. A, jak zwykle 20% baterii. Znów braknie albo będzie na styk. Przypominam, że jest 26 stopni na strychu, mimo późnej pory. Cieknie ze mnie jak z klimatyzatora. Myślicie, że z czego? Ble, pająki.
Ktoś się nie rozpakował po przyjeździe. Ty, ślimak. No, przyjechał z przyborami kuchennymi. I to nie byle jakimi, bo srebrnymi. Chochla srebrna. Moja babcia mówiła warząchew. Wasza chyba też. HM albo WH. Mówię o puncy. Warto było siedzieć po nocach. Dawaj tutaj wszystko, co masz. Sprawdzę jeszcze, czy się nagrywa, bo kurczę, jak taki materiał mi się nie nagra, to ja pierdzielę. Dobra, nagrywa się. I zagęszczamy ruchy, bo 15% baterii. Fuh, ale się kurzy. Fuh. Najgorzej, że kończą mi się maseczki. A teraz za 10 maseczek można... No jednak musi być krawat. Bo sobie wyrywam mikrofon krawatowy z koszulki. Za 10 maseczek można w Sanoku kupić mieszkanie w centrum. Więc niejednokrotnie takiej jednorazowej maseczki używam 2-3 razy, chyba że tak jak dziś mocno się kurzy. Ona już jest czarna. No to używam jej tylko raz. O matko. Ewidentnie ktoś tu mieszkał. Ale dawno temu. Wszystko pojedzone przez mole. O kurde, przecież zasłaniam. Mam nadzieję, że tylko troszkę. Wszystko pojedzone przez mole. Na razie żadnych mumii. Pełno takiego pyłu, to pewnie stąd. Pająki też jakby się wyprowadziły.
No i niestety, ale chyba skończymy na zapełnieniu jeszcze dwóch, może trzech worków z tym, z badziewiem. A może nie. O kurde. Ja to jestem w czopku urodzony. Widzicie to? Czy jeszcze nie widzicie? O kurde. Ewidentnie ten ktoś przyjechał na dłużej, bo wziął cały zestaw kuchenny. To wygląda tak, jakby praprababcia się dokładała do remontu. Patrzcie na to. Ja pierdzielę. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Te łyżeczki są srebrne. Te łyżeczki są srebrne. I co? Bo mi zatkało kakao. Patrzcie. To jest srebro. Tutaj są punce. Jeszcze nie widać jakie, bo dopiero zauważyłem. Też WH. No to jest WH, a nie HM. HM to są te ciuchy. Ja pierdzielę. No to ładne 1000 subskrypcji. Będę patrzył za chwilę, bo nie wiem, czy mi się uda to wszystko nagrać, bo bateria mi się kończy. A teraz tym bardziej chciałbym, żeby wszystko było nagrane, bo to jest niezła pamiątka. To może być pozłacane jeszcze dodatkowo. Patrzcie, jaki stan.
WH. Punca z inicjałami WH. Może ktoś będzie wiedział, kto to, co to. I głowa jakiejś babeczki, czyli srebro. Dwie punce, jedna z głową kobiety, a druga... <laughs> Do czego to jest? Do ślimaków? Do jakichś takich dużych ślimaków. Nie, to ja pierdzielę. No tutaj poniszczone. To na pewno jest stalowe. To najpewniej jest srebrne. Ale jaja. Tutaj ta sama punca WH i głowa babeczki. Czyli to jest zestaw. Ja pierdzielę. Dobra, dam tutaj. Nie zepsuję, spokojnie. Naprawdę, kurczę. Babcie się dokładają do remontu chyba. <clears throat> Już mi nawet kurz nie przeszkadza. <laughs> No dobra, przeszkadza. Ja pierdzielę, jaka akcja. A może to jest do tej srebrnej tacy z dołu zestaw. Tylko tam nie było takiej puncy. WH. Daliby jakiegoś szczura jeszcze. O, ktoś łazi pod domem o tej porze.
<clears throat> Dobra, to na pewno jest już tyle. Żadnych niespodzianek więcej. Generalnie wszystkie ciuchy zjedzone. Stereoskop w super stanie, naprawdę. W ogóle go czas nie posunął. Sztućce. Ja pierdzielę. Jest moc. Co nie zmienia faktu, że jakbym tu znalazł zestaw dwa opakowania po 100 maseczek jednorazowych, chirurgicznych, to byłyby więcej warte niż te parę. To jest kilka kilogramów tego. Właśnie, jeszcze tego nie powiedziałem, ale tu już jest ponad kilogram. To jest ze 3 kilogramy tego. Niemożliwe. Bateria 10%. 15 minut jednym ciągiem. No ale pusto. Za to tutaj, kurde. No to wasza energia, kurczę. 1000 subskrypcji. Chcecie oglądać te blogi, vlogi. I to dzięki wam. Może trochę intensywnie na tym strychu siedzę. Bo szczerze, prywatnie to <laughs> mam chyba za dużo wolnego czasu, bo nie chce mi się tu chodzić aż tak, jakbym musiał. No i to zainteresowanie motywuje. Teraz jeszcze te obrazki do stereoskopu. Jakoś tam opisane. <laughs> Ten jest na pewno z lat 30. Świetna sprawa. Naprawdę świetna sprawa. Co jeszcze ten dom kryje? I dlaczego to wszystko jest tak chowane po kątach? Zarówno te pamiątki, jako te zwykłe zdjęcia i listy, pocztówki i takie rzeczy.
To jest ładne, to jest fajne, ale to jest zajebiste. Tu można wsadzić telefon komórkowy. <laughs> Ja tak spróbuję. Jest aplikacja na telefony, na smartfony. Właśnie wykorzystujące tą starą technikę stereoskopową. I jestem pewien, że to by działało. Spróbujemy połączyć technologię z tym starym tematem. Kurczę, mi się łapy trzęsą znowu. Dobra, kończę to ujęcie. Jeszcze podsumowanie. No. Emocje jak na dobrym meczu. Co ja pierdzielę. Mecz to tu wysiada. Słuchajcie, 6% baterii. Najciekawsze, bo nie będę pokazywał worków z tekstyliami, ale najciekawsze dziś to stereoskop z masą zdjęć. Już sprawdzałem w międzyczasie, 1920 rok, także dobrze celowałem w ten 30 około. Stereoskop, <laughs> okulary 3D z 1920. Świetna sprawa. I to srebro. To jest, już nie pamiętam, Wiesław chyba Hempel. Ta punca mówi, że to jest Wiesław Hempel, 1912 do 1922, Warszawa. Taki warszawski złotnik. Także też całkiem fajnie. No nie powtórzę się, ale niezłe podsumowanie tych 1000 subskrypcji. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do kolejnych materiałów. Jest jeszcze troszeczkę tutaj rzeczy do odkopania. Mam nadzieję, że to nie będzie ostatnie znalezisko, ale nawet jakby to było ostatnie znalezisko, to ja już wysiadam. No przecież spójrzcie na to. Świetna sprawa. No cóż, dzięki za dziś. To był szybki temat, ale myślę, że z 15, chyba 15 minut ten materiał trwał, więc 15 do 20 minut i tak Wam zająłem. Nie zajmuję więcej czasu. Dziękuję za dziś. Zapraszam do subskrypcji, zapraszam do lajkowania i zapraszam na kolejne odcinki. Pozdrawiam, cześć, hej.